Wyobraź sobie świat pełen wolności. Świat bez ograniczeń.
W Europie przywykliśmy do zasad, przepisów, pozwoleń, ale na drugim końcu świata po prostu ich nie ma.
Otworzysz street food czy restaurację?
Prowadzenie swojego biznesu jest tak naturalne jak oddychanie.
Wyobraź sobie lokalny bazar, lokalne smaki, zapachy i kolory.
W tym samym miejscu ktoś sprzedaje torebki, serwuje świeże ryby, świadczy usługi.
Gotówka czy krypto nie wywołuje podejrzliwych spojrzeń. Twoje pieniądze są po prostu twoje. Nikt nie pyta, skąd je masz i na co je wydasz. To twoja prywatna sprawa.
Wyobraź sobie zupełnie inną kulturę, inny sposób myślenia, zgodę z naturą, otwarte i bezpieczne miasto.
Teraz pomyśl o błękitnej wodzie i białym piasku. Nie ma hałasu, nie ma pośpiechu, nie ma stresu. Tutaj możesz pracować zdalnie, pisać, tworzyć, inwestować. Nie musisz być przywiązany do biurka czy schematów. To przestrzeń do bycia sobą. To twój rytm, twoje pasje. Nikt nie dyktuje ci, co jest dla ciebie najlepsze. Wyobraź sobie Kambodżę.
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś prawdziwej wolności?